Hej wszystkim, witam Was na nowym filmie na kanale Nejtolina i dzisiaj znowu witam się z samochodu, a to dlatego, że jedziemy do Zakopanego. Także zapraszam Was na wspólną podróż i wspólnie spędzony weekend z nami w Zakopanem. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału, koniecznie kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu, łapeczkę w górę i zostaw komentarz pod filmem, żebym wiedziała, że oglądasz. Jak widzicie, jesteśmy zapakowani pod korek. Tym razem nie jedziemy na stok, tylko po prostu tak sobie spędzić miło czas i pospacerować. Mamy tam plany odnośnie różnych atrakcji, także fajnie postaramy się zagospodarować ten weekend. Zostało nam jakieś 2 godziny chyba, czy 3 godziny drogi, także widzimy się już na miejscu. My już dojechaliśmy na miejsce, zakwaterowaliśmy się. Mieliśmy do wyboru właśnie zarezerwować apartamenty albo miejsce w hotelu, które również jest na tym samym terenie co apartamenty. No i wybraliśmy apartamenty, żeby mieć aneks kuchenny, żeby też sobie coś tam móc przygotować. I powiem Wam, że bardzo ładnie tutaj to wszystko wygląda. Wstawię Wam przebitki i pachnie nowością, także mamy szczęście, bo chyba jesteśmy jednymi z pierwszych, którzy tutaj śpią. I mamy wszędzie też blisko stąd, także bardzo fajna lokalizacja. I jeśli się uda, to jeszcze nagram Wam, jak wygląda wnętrze hotelu, bo naprawdę robi robotę. Także zapraszam do przebitek.
Wczoraj, jak się już nie nagrywaliśmy, to poszliśmy na spacer i trafiliśmy takiego fajnego lokalnego sklepu. Z racji tego, że ja nie mogę jeść zwykłego sera krowiego, to kupiliśmy właśnie coś takiego z owcy. I naprawdę z tostami super <laughs> połączenie. Szyneczka, papryczka, ogóreczek i bryndza owcza. Polecam.
My już po śniadanku szykujemy się i zabieramy Was na spacer. Mamy taką swoją trasę i zamierzamy właśnie tamtędy sobie pospacerować. A wieczorem mamy w planach pójść na tor saneczkowy i później do takiej knajpki właśnie, do Watry, do której zazwyczaj chodzimy wieczorami. My właśnie wspinamy się pod górkę, żeby iść tą doliną. I mam dla Was taką polecajkę przy okazji. Mam takie rękawiczki właśnie wełniane. I moja mama kiedyś kupiła je u kuśnierza, także polecam się dowiedzieć, bo są najlepsze, nie przemakają i są bardzo cieplutkie. A tutaj w górach są bardzo drogie, także nie wiem, one jakieś z 50 zł kosztowały. Także tańsze niż takie zwykłe, nawet narciarskie rękawiczki, a są bardzo cieplutkie. Mimo tego, że jest po sezonie, to jest bardzo dużo spacerowiczów, ale pogoda dopisuje, także superancko. Jak przyjechaliśmy, to prawie nie było w ogóle śniegu. Także mega, mega, mega. Dzisiaj ma cały dzień padać i na jutro zarezerwowaliśmy sobie coś fajnego. Także fajnie, że śniegu trochę dopadało.
Dzwoniłaś już?
Co?
Dzwoniłaś?
Widać, jak ta woda spada po kamieniach z góry.
Tam zjeżdżają właśnie na jabłkach. <laughs> Ojciec łapie córkę. O, o. I tam aż w dół pojechali wszyscy.
Którą chcesz najpierw?
Żur. My przyszliśmy do Watry, naszej ulubionej restauracji. Zamówiliśmy sobie...
Proszę bardzo.
Dziękuję. Zamówiliśmy sobie po zupce. Idziemy później do domu, odpoczywamy i wieczorem zamierzamy iść na kulik.
O kurde, no dobry. Strzał w dziesiątkę.
<laughs> Jak moja głowa.
Niestety nie udało nam się na dzisiaj zarezerwować kuliku, więc stwierdziłam, że już zakończę tego vloga i widzimy się z Wami w kolejnym, też z Zakopanego, ale już z większą ilością atrakcji, także koniecznie zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i komentarz pod filmem. No i co, widzimy się w kolejnym filmie z Zakopanego.